No najprościej, no to po prostu usiąść na czterech literach i go zacząć robić, wiesz.
Że nie warto jest eksperymentować z czymś zupełnie nowym, czego nigdy nie robiłeś, nie, nie robiłaś.
Co zauważasz na co dzień, co w jakiś sposób zadaje, stawia ci kolejne pytania i nurtuje cię, w tak, że chcesz po prostu o tym powiedzieć szerzej albo masz jakąś, nie wiem, inną wizję tego, bo nie zgadzasz się po prostu na coś, co, co na przykład widzisz i obserwujesz na co dzień.
Dobrze i może na czas, <laughs> A, ale z tym czasem to czasem jest naprawdę ciężko.
Dlatego to się tak robi na ostatnią chwilę.
Możesz zrobić taką mapę swoich pomysłów i sobie po takie strzałki po prostu prowadzić i e, dzięki temu będziesz wiedział, jak mniej więcej będziesz mógł to sobie rozplanować na papierze.
No nie mam na to odpowiedzi, jak się robi dyplom.
Kiedy zadasz mi to pytanie, ja się do niego przygotuję, to na pewno ci na nie odpowiem. Tak jak czuję, tak jak sądzę.
To jest bardzo trudne. Eee, trzeba być w miarę pewnym siebie i pewnym tego, co się chce y, zrobić i wiedzieć, czemu się chce to robić. Wszystko musi być tak przemyślane bardzo z takich technicznych rzeczy. Dlaczego coś jest takie, a nie inne, dlaczego coś eksponujesz w taki, a nie inny sposób.
Nim przychodzić i mu pokazywać cokolwiek. I nawet jak nie macie pomysłu na nic, to przyjdźcie, przyjdźcie i pokażcie mu nawet największe gówno, jakie zrobiliście, bo może akurat w tym gównie zobaczy jakiś potencjał, który wa- warto pociągnąć.
I to powinno być mądre. Dobrze by było, żeby to czerpało z historii, bo, bo on, on czerpie z historii i on to robi bardzo, bardzo ciekawie. Kamil doceni i, i tutaj wesprze.
No wiesz, on jest taki, on wszystko musi mieć, wiesz, dokładnie i w ogóle. No ale, ale ty rób jak czujesz, ty rób jak uważasz. I, i ten perfekcjonizm i to wszystko, to, to wiesz, to, to nie jest w ogóle artystyczne żadne, to jest jakaś po prostu jak w korporacji jakaś praca.
Wbrew pozorom oni, on dużo wymaga, ale wiem, że jak on dużo wymaga, to, to znaczy, że widzi, widzi coś, jakiś, jakiś potencjał.
O, no jest... O Jezu. No nie zazdroszczę. No jakby z tego, co słyszałem, gościu dba o każdy detal e, i może skasować na początku. Jakby to nie jest łatwo, żeby zaliczyć cokolwiek. No.
Ja myślę, że to jest w ogóle niemożliwe. Tego się nie da zrobić u tego człowieka, bo jest zbyt skomplikowane i zbyt, nie, zbyt dużo po prostu tak, o, tu masz krzywe włosa, proszę to poprawić. O, tutaj masz klamkę w kadrze, proszę ją wyrzucić. O, krzywo siedzisz, a ten coś tutaj mamrocze i nikt go nie rozumie. No właśnie tak jest i nie da się tego zrobić. Ja myślę, że się nie da.
Trzymam kciuki, żeby wszystko poszło dobrze, ale będziesz musiał się przygotować na liczną liczbę korekt.
Musisz, e, musisz go narysować, musisz go przedstawić w jakiś sposób. Jeżeli nie będziesz miał e, narysowany, to przypuszczam, że nawet nie będzie chciał cię słuchać. Przekieruje twój pomysł w zupełnie inną stronę po prostu, ale w dobrą stronę.
Cała Ziemia y, jest Polską jako planeta, tylko że to jest polska Ziemia, to jest taki bardzo taki konceptualny pomysł y, związany z flagami.
Czyli żeby flaga Polski była pokryta polską ziemią. To, co się działo podczas obrotu, obchodów odzyskania niepodległości, uważam, że jakby nie, nie spełniało, nie, nie zadowalało cię na tyle, że postanowiłeś jakby zrobić pracę, która realizowałaby te w odpowiedni sposób. Rzeczy, które są blisko człowieka, dywan, po którym ludzie będą chodzić. Zrób po prostu dywan, żeby każdy mógł po nim chodzić i...
Zainteresowałabym się ziołoletni- ziołolecznictwem, taki kolaż tych wszystkich ziół, które by na przykład, nie wiem, e, przyjęły kształt orła.
Chodzisz po tej ziemi.
Ziemię, którą można zjeść. No. Odpolitycznić, od, odrzucić historię.
Biało-czerwone kłosy z krwią powiewające na wietrze.
Jako kapsuła czasu, którą możesz zakopać, ochronić przed wszystkim, co jest po prostu nieprawidłowe. Porównanie tej takiej chińsko-materiałowej flagi, a tej takiej prawdziwej jakości, do której naprawdę trzeba mieć szacunek. Ochrona flagi polskiej, tak?
To ja nie wiem, czy ja tej żywicy potrzebuję. W sumie równie dobrze mógłbyś przygotować te wszystkie potrawy na dyplom i moglibyśmy je zjeść. I wiesz, jak, jakby one się pojawiły jako typowo polskie potrawy, a żadne typowo polsko-zagraniczne potrawy. Nie wiem, czy potrzebuję tej żywicy. No, ale niech to wszyscy zjedzą. Taką kolację zrobić na dyplom.
Na przykład takie pierogi albo barszcz w żywicy to byłby, to byłoby coś, bo niby to służy do jedzenia, a ty blokujesz tą możliwość, to jest zajebisty pomysł w ogóle.
Ale żeby te wszystkie potrawy wyglądały jak prawdziwe, ale by było zrobione w żywicy, czy tam, nie wiem, z gipsu, czy z czegoś. Ale by wyglądały jak prawdziwe. To
Yy, z ciekawą fakturą, typu flaki, typu bigos, leczo i zalać to w jakiś taki ciekawy sposób, żeby powstały obrazy abstrakcyjne, że musiałbyś się trochę przyjrzeć, co to jest. Może byś wydedukował, że to jest flaczek.
Ułożyć te wszystkie składniki, z których się robi te potrawy narodowe w tej żywicy. Pokazałbyś, ile, ile trzeba zrobić, żeby taką potrawę zrobić.
Czemu potrzebujemy placka po węgiersku, a nie na przykład po krakowsku albo po lubelsku? Myślisz, tak sobie pomyślałem przez chwilę, że to może dlatego, że chcemy jednak czuć się multikulturowi i tacy nieksenofobiczni poprzez to, że możesz powiedzieć, a nie, bo przecież mam placek po węgiersku, wcale nie jest tak, że jesteśmy zamknięci na inne kultury.
Mógłbyś zrobić z tych potraw breloczki i ludzie mogliby je ze sobą nosić i w każdej chwili mogli je sobie zjeść.
Taka ściana chwały, takie potrawy polskie w żywicy, gdzie ozdabiają jak takie piękne kafelki twoje wnętrze.
A ty musiałbyś siebie sam zamknąć na ile tam jest, sto dni? Ciekawe. Bo to psycho... I tak lustra generalnie po jakimś czasie tworzą psychozę. Bo jest to psychofizjologicznie bardzo ciężkie. Hmm. Ale byś musiał jakieś reguły wymyślić do tego. Masz zaburzoną percepcję, nawet boli cię głowa. To rzeczywiście, wiesz, miałby rację bytu, gdybyś tam się zamknął na trzy miesiące.
Może przez rok, nie wiem. Coś jeszcze do tego dodać, może, nie wiem. Taki, no, taki długotrwały. Musiałby być to proces naprawdę, a może nawet kilka lat.
Tak, chcesz pewnie nagrać tutaj w pracowni gdzieś, tak? I po prostu pokazać, że e, tak naprawdę profesorowie nic nie robią, tak? No robią bardzo przyziemne sprawy. Nie będzie widać, że są bardzo wykształceni, tylko będą traktowani praktycznie jak e, no, normalni ludzie. Nie będą, jeżeli ktoś by nie wiedział, że to jest artysta, pomyślałby, że to jest zwykły Kowalski, który, e, który sobie tutaj coś na komputerze sprawdza.
Że jak wchodzą do takiego pomieszczenia, to się zmienia ich zachowanie.
Tylko po kryjomu. I później na koniec montujesz i dajesz gotowe.
Sam motyw podglądania jest, jest bardzo ciekawy, ale tutaj mocno by się trzeba było zastanowić, co mogłoby być takim przyszłym Big, Big Brotherem. Chyba że, że mówimy tutaj o jakiejś formie Boga, no ale to jest forma Boga.
Chciałbyś widzieć to, co inni mogą zobaczyć.
Big Brother za czasów komuny, wiesz, te czasy z, na karteczki.
Gdyby ona była łudząco podobna do złotówki i ty byś był zamiast orła, to, to wtedy byłaby możliwość działania.
Że ty jesteś jakby ważniejszy od innych królów, którzy są, istnieją, czy cesarzy, którzy istnieją na monetach, czy nawet prezydentów, powiedzmy, jak teraz są na monetach.
Musisz ją, ją zrobić z lustra, z obu stron, tak że jak każdy ją widzi, to widzi w niej siebie.
Rzecz, która nie ma wartości i służy do wymiany. No chyba, że to ma być właśnie niesprawiedliwa wymiana, wymiana, bo sprawiedliwa wymiana wymagałaby tego, że ta druga rzecz jest tej samej wartości, czyli jak coś jest bez wartości, no to z drugiej strony też musi być coś bez wartości.
Bo wszystkie te takie banknoty są poważne, a ty mógłbyś wprowadzić taki uśmiech do tych banknotów, żeby, żeby było trochę weselej.
Jakbyś zrobił kryptowalutę, to można to spokojnie sprzedawać i można, może być cenne.
Na przykład uwaga, nie wiem, uwaga dzik albo uwaga krowa. Taki wiesz, po prostu trójkątny.
Zrób taką serię różnego rodzaju nagrań pokazujących e, wszystkie przywary Polaków i wszystkie stereotypy, którymi pozostali ludzie e, żyją i po prostu taka, taka pigułka tego, jak jesteśmy, jak jesteśmy postrzegani.
Czy czegoś, co jest takiego mm, związanego z polskością, ale źle zrozumiane przez, e, przez Polaków.
Najlepiej by było, jakby to był taki znak stopu, jak masz znak stopu w autach. I zamiast tego stop, to byłaby taka wielka cebula i podpis Uwaga Polacy. Bo po prostu Polacy to są cebulacy, Janusze i Grażyny, i, i gangi słodziaków.
Zrobić jakiegoś mema wirtualną.
Dlaczego nie ostrzegamy też innych, innych narodów, Czechów, Słowaków i Ukraińców, i tych Białorusinów, i Rusków, i Litwinów? Czemu? Na przykład też jak też się zastanawiałem, że dlaczego by nie ostrzegać Szwedów, także takie bojki z ostrzeżeniem. Uwaga Polacy, uwaga Polacy, tak na Bałtyku.
Wiem, słuchaj, jest taka metoda nowoczesnych oświadczyn, że leci samolot i jest napisem twoje zeznanie na przykład, nie? No to mógłby polecieć taki samolot i on y, w dymie jakby robi w kształt jakiś napis. Uwaga Polacy, i wtedy wszyscy to zobaczą, wiesz, to będzie akcja z tym samolotem.
Ja bym zrobiła dyplom tak, że najpierw bym się zastanowiła, co mnie najbardziej interesuje i też e, jak, jaką też w ogóle jestem artystką, jak chciałbym być też postrzegana, bo myślę, że dyplom to jest taka rzecz, która gdzieś tam później może e, za tą też iść. W sensie, że jest dużo też takich konkursów dyplomowych, wystaw tych naj, najlepsze dyplomy i tak dalej, że wydaje mi się, że to jest ważne, jak się zrobi dyplom i jaki to jest dyplom.
Na pewno nie chciałabym rozwodzić się nad tym bardzo długo, więc mój pomysł na dyplom byłby pewnie wymyślony w bardzo randomowej sytuacji. Ale jest to lepsze niż myślenie nad tym godzinami, miesiącami i nadal tkwić w jednym miejscu i ciężko w ogóle się wtedy za to zabrać, bo się okaże, że się tak zapętliło, Że nie da się cofnąć.
Jak już mam mniej więcej dobrą teorię na piśmie i to ma jakiś tam e, sens, dopiero wtedy zabieram się do działania, więc tak naprawdę najpierw robię research i się kompletnie przygotowuję.
Po pierwsze, to ja bym z kimś zaczął pracować. A czy to musiałbym mieć wykładowców, którzy chcieliby, chcieliby pracować, ale tak rzetelnie. I to jest takie miotanie się. Chciałbym mieć taką, taką rzetelną, rzetelną robotę od z tygodnia na tydzień. Z chęcią bym zrobił.
Po prostu bym zaczęła jakoś rok przed sobie już planować wszystko, w sensie e, myśleć nad tym, przynajmniej myśleć.
To ja bym robił albo o alkoholizmie, albo o imigrantach. O imigranci to jest super temat, ale polskich imigrantach za granicą, o Poloniach. To jest taki temat, że tam jest tyle życiorysów połamanych, że warto to eksplorować, tak myślę, że tam mi się poruszał w tym temacie bardzo mocno. Albo o imigrantach, w sensie już nie imigrantach, tylko o tych powracających z emigracji. Jak im tam było i co się zdarzyło i dlaczego im nie wyszło, bądź dlaczego im wyszło i dlaczego wracają teraz.
Dyplom o tym, jak działa rynek sztuki. Bo gdzieś tam jest takie sito i jest ta cenzura.